Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Demo i zapraszam was na kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Risen 2 Mroczne Wody. Jesteśmy właśnie na Wyspie Umarłych. Jak na pewno pamiętacie, ostatnio szukaliśmy sobie cmentarnego pyłu oraz kwiatów, które rosły w okolicy martwych drzew, jak na przykład tutaj, tu był jeden kwiatek taki. Wszystko już mamy, teraz wystarczy, że poszukamy sobie Tao. Wydaje mi się, że będzie on tutaj. Przeteleportowałem się jeszcze między odcinkami tutaj, tu się rozejrzałem wszędzie, absolutnie przy tym wejściu nie ma go, więc tak rozumuję, że będzie on gdzieś chyba w tym miejscu. Może tu, nie wiem, zobaczymy zaraz. Pójdziemy sobie tam do końca. Mam nadzieję, że nie będę zmuszony do chodzenia po tych wszystkich mostach i tak dalej, bo to by na pewno nie było przyjemne. Ostatnio zresztą trochę się zapuściłem w tym kierunku. Pewno pamiętacie, tu właśnie walczyliśmy też. Okej, save. Sprawdzimy sobie najpierw, co mamy w tym miejscu, potem pójdziemy tam. To już będzie, to już jest ten koniec? Tak, to już jest koniec. Ten dźwięk jest dziwny, przerażający. To jest jeszcze jakiś grób. No właściwie nawet nie wiem, po co tutaj idę, jak wszystkie wymagane składniki już w końcu zdobyłem. Ciekaw jestem tylko, czy ten z tym kościelnym pyłem, to przez Dark Souls, z tym <laughs> cmentarnym pyłem, czy on występuje w większej ilości niż... To jest Tao czy wojownik? Kurde. Czy ten pył jest bardziej popularny? Czy tylko 6 takich fiolek mogliśmy znaleźć na naszej drodze? Chodź tutaj. Dobra, nie wystrzelić nawet. Oczywiście standardowo będę starać się zbierać wszystkie włócznie. Sam nie wiem po co, nie pytajcie się. Czy tam jest skrzynia? Tak. No to sobie zobaczymy, co będzie w tej skrzyni. O kurde. Kolejna taka jaskinia, w której jest strasznie jasno. Może ja już nie żyję, co? <laughs> Nie, żyję na pewno. Dobra, sprawdźmy sobie zawartość tej oto skrzyni. I chodźmy już, bo zaraz się znowu zgubimy. Wracamy na naszą główną jakby ścieżkę. O, już jest normalnie, już jest w porządku. Taki bardzo agresywny filtr się włączył i... To żyje? Grobowy korzeń. Ciekawe. Okej, chodźmy tutaj. Tym razem mam nadzieję, że tutaj już będzie ten Tao, bo jak nie, to nie wiem, gdzie mogę go jeszcze szukać. O, 50 złota. 50 sztuk złota. O, to chyba nie jest dobra droga. Ale wygląda to, jakby tu się zaczynała jakaś świątynia kolejna. Kurde, jak oni biją mocno. Mam strasznie mało jedzenia.
Jeśli dalej pójdzie, to za chwilę mi się skończy, będę musiał korzystać tylko i wyłącznie z grogu, który traktowałem przez większość gry jako coś takiego bardziej na kryzysową sytuację. Jako ostatnia deska ratunku. Kurde, nie tak go mogę nie trafić. <laughs> Nie, ten ragdoll po prostu niszczy wszystko. Dlatego <clears throat> chciałbym nie marnować. Patrzcie, jest to! I w ogóle go ignorowali. To jest dopiero zastanawiające. Dlaczego tak jest? Leczka klątw. Misa. Grzyb pokój. Zawsze jedzenie się przyda oczywiście. I tu jest nawet ołtarz przemienienia, patrzcie. I porozmawiamy sobie z Tao najpierw.
Znalazłem wszystkie składniki.
I wciąż żyjesz. Jestem pod wrażeniem. Jesteś gotowy? Powiem ci, co robić. Masz. Wypij eliksir i połóż się na ołtarzu.
Teraz dopiero się zacznie, co? Eliksir fałszywej śmierci. Podróż w zaświaty. Wypij eliksir i połóż się na ołtarzu. Szkoda, że nie mogłem kamery obrócić, żeby zobaczyć, jak to wygląda wszystko.
Hej, też tu jesteś?
Towarzyszę umarłym, nawet tym umarłym na niby. Teraz zwiedzisz zaświaty. Znajdź cztery niespokojne duchy. Pomóż im zaznać spokoju. Pokażą ci drogę do berła czaszki. To jedyny sposób, by wezwać ducha twego przyjaciela. Przynieś je do mnie. Będę przy portalu na plaży. W tym świecie.
Aha, czyli to, że nie żyje, to wygląda... To po prostu nałożony ten sam filtr, co w różnego rodzaju jaskiniach. No dobra. Eliksir. Stara moneta. 200 punktów chwały. O, czyżby to był jakiś legendarny przedmiot? To jest na razie niemożliwe do otwarcia. Tu mogę nawet się przenieść teraz do świata żywych. Nie będę tego oczywiście czynić, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu. Czy mapa mi tutaj działa w tym miejscu? Niby tak. To jest ten sam świat. Wszystko jest to samo, tylko zmieniła się kolorystyka trochę. O, a może jednak i nie. To jest to samo miejsce, ale wszystko wygląda znacznie ładniej. To jest chociaż jakieś życie.
Dobra, porozmawiamy sobie z Nahele w takim razie. Później poszukamy jeszcze innych osób. Tam ktoś jeszcze stoi. Dobra, pogadajmy z nimi. Wszystkimi. Mam czterem osobom pomóc. Czterem duchom.
To możliwe? Żywy człowiek? Tutaj? Dobrze spotkać kogoś, u kogo w żyłach wciąż płynie krew.
Ty nie żyjesz?
Tak i nie. Jestem tu od 1000 lat. Uwięziona jako duch, tkwię w otchłani między życiem a śmiercią.
To okropne.
Przeznaczenie. Zaakceptowałam to.
Jak pozbyć się tej klątwy?
Użyłam mocy amuletu ziemi w niewłaściwy sposób. Dlatego muszę teraz stworzyć własny artefakt, który będzie silniejszy niż śmierć.
Co to za artefakt?
Berło czaszki. Potrafi ono wzywać duchy zmarłych.
Ja również go poszukuję.
Właśnie dlatego tu jesteś. Jeśli zdobędziesz niezbędne materiały, zrobię ci je.
No dobra, to coś już wiemy. Zapytajmy w takim razie, jakich materiałów tak naprawdę potrzebuję.
Czego potrzebuję do zrobienia berła?
Kilku rzeczy, niektóre trudno znaleźć.
Jeszcze zobaczymy.
Mój los przeplata się z losami innych duchów. Potrzebuję trofeum łowcy, włóczni wojownika i łupów złodzieja. I przedmiotu należącego do ducha zmarłego, którego chcesz przywołać. Porozmawiaj z duchami. One mają te wszystkie przedmioty.
Zobaczę, co mogę zrobić.
No dobra, myślałem, że to będzie włócznia tych wojowników, których tłukłem. Jednak wychodzi na to, że to chodzi o coś zupełnie innego. Ciekawe, czy na przykład jednym z takich tutaj ludzi, takich Indian, to są tam ci wojownicy, których mieliśmy w świątyni, których zabijałem <laughs> hurtowo. Dobra, tu widzę, że nie ma sensu wchodzić.
Co z ciebie za duch? Wyglądasz jak żywy.
Przybyłem tu, by odnaleźć mego martwego przyjaciela.
Wybacz, prawie zapomniałem, jak wyglądają żywi. Czyżbym tu był aż tak długo? Uwięziono mnie tu na całą wieczność. Nie mogę umrzeć.
Dlaczego?
To kara za sprzeciwienie się Marze.
Co się stało?
Postanowiłem ją zabić, ale sam nie dałbym rady. Wyruszyłem na spotkanie z innymi wodzami, poprosić ich o pomoc. Kiedy mnie nie było, Goryl Srebrnogrzbiety zabił moją rodzinę.
Nie mogłeś tego przewidzieć.
Gdybym został, mógłbym ich obronić. Ale wiedziałem, że muszę spróbować powstrzymać Marę.
Rozumiem.
Teraz muszę codziennie polować na tego goryla. Niezależnie od tego, co robię, ten potwór zawsze wraca.
Goryl srebrnogrzbiety jest tutaj?
Tak, w jaskini niedaleko stąd. To kara Mary.
A co, jeśli pomogę ci zabić goryla srebrnogrzbietego?
Być może żyjący zdoła zrobić coś, czego nie może zrobić martwy. Jeśli razem zabijemy tę bestię, dam ci swój najcenniejszy skarb.
Zróbmy to więc.
Mam nadzieję, że chodzi na przykład o jego włócznię.
Znajdźmy goryla srebrnogrzbietego.
W końcu pozbędę się tej bestii. Zbyt długo Mara nękała mnie tym potworem.
Skończmy to raz na zawsze.
Pokażę ci, gdzie się ukrywa.
No, trochę czasu już miał nasz przyjaciel tutaj na pokonanie tego potwora, ale pomóżmy mu oczywiście. Mam nadzieję, że naprawdę otrzymam jakąś włócznię albo jakiś z potrzebnych tych przedmiotów do stworzenia... A, tu jest ta jaskinia. Myślałem, że gdzieś dalej. Że otrzymam jakiś przedmiot potrzebny do stworzenia tego berła czaszki, tak? Tak to się nazywa? Nie mogę tego otworzyć. Nawet w świecie umarłych, znaczy w tym pośrednim świecie jakby zamki są bardzo, bardzo zaawansowane.
Zachowaj ostrożność. To gdzieś tutaj. Czujesz, jak nas obserwuje? Śmierć jest blisko.
O mnie się nie martw.
Potwór nadchodzi. Gotów jesteś? Ja też.
Gdzie on jest? Tam nic nie ma. Chyba? Czy co? Tak, jest jakiś samorodek. Ciekaw jestem, czy wszystko, co zbieram w tym świecie, przechodzi jakby na też ten prawdziwy świat. A więc to jest ten goryl srebrnogrzbiety. Wyobrażałem go sobie takiego trochę większego, szczerze powiedziawszy. Oj! Jak nie chcę mówić, że na przykład ci przeciwnicy w Risenie są jacyś słabi, ja po prostu korzystam, myślę, że z jednej chyba z najlepszych taktyk, jakie można obrać, czyli atak na dystans i rolowanie, rolowanie, czyli robienie tych przewrotów, uników i tak dalej, żeby nas nie byli w stanie nawet trafić. Otrzymano jedną skórę goryla srebrno-grzbietego. To pewnie będzie bardzo jakiś wartościowy przedmiot, no przynajmniej tak rozumiem, no bo w normalnym świecie raczej czegoś takiego byśmy nie byli w stanie zdobyć. Dobra, otwieramy. Oj, a jednak nie. Zaraz, zaraz, zaraz. Skupić się muszę. To nie. To.
O, świetnie. Będzie dobrze. Rytualny eliksir. Rytuały plus 12. Naboje, perła i złoto. Dobra, trochę kosztowności. I im już się do niczego nie przydadzą. Porozmawiajmy sobie w takim razie z Motegą.
Od 1000 lat próbuję zabić tego stwora.
Nie bój się, teraz nie wróci.
Czy po 1000 lat moja kara dobiegła końca? Gdyby nie ty, utkwiłbym tu na zawsze.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Weź w nagrodę tę czaszkę. Zasłużyłeś na nią.
Czaszka nieumarłego zwierzęcia trzymano. Pewnie czaszka będzie potrzebna do wytworzenia berła czaszki, więc to jest logiczne akurat. A jak on zamierza w ogóle Marę zabić? Tak jeszcze się go zapytamy, zanim już nie zniknie pewnie stąd.
Jak zamierzałeś zabić Marę?
Bronią, którą sama nam dała, podarowała mi harpun tytanów w nagrodę za zniewolenie mego własnego ludu. Walczyłem najlepiej jak mogłem, ale ostatecznie nie miałem tyle siły, by ją pokonać.
Słyszałem o jej potędze.
Czuję, że mój czas w końcu nadszedł. Powodzenia w podróży, żyjący człowieku. Moja wreszcie dobiegła końca.
I tyle. Nie będziemy nigdzie się zagłębiać do żadnej jaskini, tylko wracamy tutaj. Poszukać kolejnych duchów, którym będziemy mogli pomóc. Wreszcie no, umrzeć jakby. Porozmawiamy sobie w takim razie jeszcze tylko z Nahel. Czy ta czaszka się do czegoś przyda? No dobra, wyczerpię wszystkie opcje dialogowe, bo nigdy nie wiadomo, czy czegoś tam zaraz tutaj nie powie ciekawego.
Jak do tego doszło?
Dawno temu rządziłam klanem wichrów. Zjawiła się jednak Mara, pragnąca władzy i niewolników. Dała mi amulet ziemi, którym zniewoliła mój lud. Myślałam, że ich ocalę. Pewnego dnia powstaliśmy przeciw niej. Zostałam za to przeklęta.
To straszne.
Mara była dla nas zbyt potężna. Było nas czterech czaków. Motega z klanu wody, Akando z klanu ognia, Kusko z klanu ziemi i ja. Każde z nas miało potężny artefakt. Udało mi się zamienić Marę w kamień, choć nie byliśmy w stanie jej zniszczyć. Teraz, uwięzieni w otchłani, czekamy na wybawienie.
Byłaś czaką? Wodzem? Przecież jesteś kobietą.
Wtedy nie było niczym dziwnym, że klanami rządziły kobiety. Wiele mądrych i utalentowanych kiki zostało czakami swego plemienia. Lecz po wojnie tytanów wiele się zmieniło. To miejsce jest okropne.
No dobra, poszukajmy w takim razie kogoś jeszcze, z kim byśmy mogli porozmawiać i komu byśmy mogli pomóc. Wolę wszystko dokładnie sprawdzić, żeby zaraz się nie okazało, że kogoś tutaj pominąłem. Kogoś wartego uwagi. I teraz pytanie, czy powinien pójść do góry, czy tędy? Myślę, że na razie będziemy się kierować tutaj dołem. Górne jakby tutaj elementy tego otoczenia sobie posprawdzamy dopiero później. Najpierw... Nie, już myślałem. Najpierw posprawdzamy sobie wszystko, co jest na dole, później dopiero pójdziemy sobie do góry, bo potem się zakręcę, nie będę wiedział, gdzie już byłem, gdzie mnie jeszcze nie było i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że w okolicach tej areny ktoś powinien być, ponieważ jest to bardzo taki charakterystyczny punkt. Tak, nie pomyliłem się na szczęście. Porozmawiamy sobie z Cusco.
Ty, żywi tu nie przetrwają. Znalazłeś się na arenie wojowników. Musisz walczyć.
Czyli nie możemy po prostu porozmawiać?
Musimy walczyć. Przyszedłeś tu, a mamy zasady. Póki nie znajdę równego sobie w walce, nie zaznam spoczynku. Jesteś tutaj. Może przeznaczenie cię przysłało. Wyzywam cię. Nikt mnie nie pokonał, ani kiedy żyłem, ani kiedy umarłem.
Zostałeś przeklęty? Dlaczego?
Nie skończyłem tego, co zacząłem.
Co to znaczy?
Była nas czwórka. Mieliśmy zabić bestię.
Chodzi ci o Marę?
Tak, bestię z morza. Raniłem ją swoim sztyletem, ale to nic nie dało. Ponieśliśmy porażkę. Nie udało mi się. Teraz noszę na sobie jej klątwę.
Czy mógł ją zabić twój sztylet?
Sam nie. Każdy z nas miał broń, śmiertelny artefakt tytanów. Dawno temu byłem czaką świątyni ziemi. Najsilniejszym z tonków. Mara mnie lubiła i dała mi swój nóż ofiarny. Ale zdradziliśmy ją. Byliśmy jednak słabi. Pozwoliliśmy jej żyć, choć mogliśmy ją zniszczyć.
Co racja, to racja.
Chcesz chyba, żebym wygrał. Może przyznasz się do porażki i oszczędzisz sobie kłopotu.
Nic nie jest takie, jak uważają żywi. Muszę znaleźć kogoś, kto nie popełni tych samych błędów, co ja. Wówczas znów będę wolny.
W porządku, nie wyglądasz na twardziela.
Masz jaja, ale zaraz ci je urwę.
To mam nadzieję, że od Cusco dostanę włócznię za jego pokonanie. Wow! Ale zmyłka. Ciekawe, czy jak go wyrzucę z areny, to wygram. Nie. <laughs> A może? W końcu wyszedł jakby z miejsca, gdzie powinniśmy walczyć. Okej. To jest dziwne. O Jezu. Jakie obrażenia. No! Nie w tym momencie. Jeszcze trochę. Zaraz powinien zginąć. A naprawdę, mówiłem, że to mówiłem, ale dzięki za to, że radziliście mi, abym szedł w broń palną, bo jest ona po prostu niesamowita. Świetnie. Cusco pokonany, chodźmy sobie w takim razie do niego teraz. Poczekajmy, aż wstanie, aż dojdzie do siebie po tym, co się w tym momencie stało. Mam nadzieję, że dasz mi coś do stworzenia berła czaszki.
Ty pokonałeś mnie?
Zawsze się dziwią.
Tyle lat i wreszcie jestem wolny. Potężny wojowniku. To moja włócznia. Już jej nie potrzebuję. Weź ją. Niech pomoże ci w zadaniu. Teraz wreszcie odnajdę spokój. Żegnaj, Tonko.
Żegnaj, Cusco, dzięki za włócznię. Jednak się nie pomyliłem, na szczęście. Czyli mamy już dwa przedmioty, chyba jeszcze dwa musimy zdobyć, tak? Jeśli dobrze pamiętam, zaraz sobie zobaczymy to. Tylko zaraz, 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 zaraz. Gdzie to będzie? Nie widzę Wysp Umarłych. Albo jestem ślepy, albo tego tutaj nie ma. Dobrze, chodźmy dalej w takim razie, żeby poszukać sobie kolejnego ducha, któremu będziemy mogli szybko pomóc. Wydaje mi się, że kolejny taki charakterystyczny punkt będzie tutaj. To w ogóle chyba wygląda tak, że 1, 1, 2, 3 i 4. No ale mogę się mylić, pójdziemy sobie pieszo jeszcze. Na pieszo zobaczymy, czy znajdziemy tutaj kogoś. Fajnie, że nie ma tu już żadnych innych bestii do pokonania, tylko są te duchy. To jest akurat bardzo fajne. Nie muszę się przejmować jakąś walką tutaj ze wszystkimi dookoła. Mogę sobie spokojnie, śmiało chodzić tutaj. Ciekaw jestem, ile czasu minie w prawdziwym świecie, w świecie... O, Tao. W świecie żywych. Statku nie widać.
Jak wrócić do prawdziwego świata?
Ten świat jest prawdziwy. Ale możesz wrócić, idąc do ołtarza. Zaśnij, lecz nie zażywaj żadnego eliksiru, jeśli nie chcesz, żeby twoja fałszywa śmierć stała się prawdziwa. Najpierw odnajdź niespokojne dusze i zapewnij im ukojenie.
Dobra. Czyli nas upomina jakby, że mamy wykonać nasze zadanie. O, jednak jest ktoś tutaj. Akando.
Moje modlitwy zostały wysłuchane. W końcu przybywasz.
Do kogo się modlisz?
Do swych przodków. Błagałem ich, by przysłali kogoś, kto mnie uwolni. I oto jesteś. To nie jest przypadek. To przeznaczenie. Pomożesz mi? Nie zniosę dłużej tej udręki.
Jak mogę ci pomóc?
Rzadki biały diament, zamknięty w skrzyni, w świątyni. Otwórz skrzynię, a kamień będzie twój.
Chcesz, żebym cię okradł? To coś innego.
Tylko tak uwolnię moją przeklętą duszę.
Serio? <laughs>
Jak otworzyć twoją skrzynię?
Nie ma do niej klucza, ale jest na to sposób. Czarownica wudu może taki zrobić.
Dobrze.
Ja wiedziałem, że to nie będzie proste zadanie. Coś mi się tak powoli wydaje, że tutaj twórcy Risena chcieli jak najbardziej wydłużyć końcówkę gry. <laughs> Żeby dać takie wrażenie, że gra była bardzo długa.
Kradzież diamentów? Wchodzę w to.
Czekałem już 1000 lat. Jeszcze parę chwil nie robi różnicy.
No dobra, słuchajcie, będziemy kończyć teraz ten odcinek w tym momencie. Postaramy się okraść go...
Teraz chyba się poddam.
Postaram się go okraść w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Zachęcam do komentowania, zachęcam do właśnie też oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, na razie, pa pa. A jeszcze tylko sobie zobaczę może zanim skończymy, czy cwaniactwo mogę? Tak, mogę zainwestować co trochę więcej, ale otworzyć tego chyba i tak nie będę mógł, tak mi się wydaje. A może? Może uda mi się jakby obejść tego questa w taki sposób, że jeśli moje umiejętności złodziejskie będą na wystarczająco poziomie, to nie będę musiał korzystać z pomocy żadnej czarownicy voodoo. To by było bardzo fajne. Zobaczmy. Jest! Biały diament! Tak! Świetnie! Ukończyłem zadanie skrzynia Akanda. Zobaczymy, co w takim razie otrzymam w nagrodę.
Skrzynia jest otwarta. Twoja dusza jest wolna.
Kiedyś przeklęty na wieki, teraz po wieki wdzięczny. Zatrzymaj diament. Może ci się jeszcze przydać.
Co Czekasz aż...
Ma wiele, ale więc zerwano. Powodzenia.
Dzięki. Dobra, także zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć!